Cześć, siemaneczko, mordeczki, ja jestem Smufek, a dziś wraz z Bzykiem jesteśmy na jednym bloku.
Dzień dobry! Dzień dobry.
Dzień dobry, Bzyku. Jezu, ile ty masz bloków rozwalonych.
No ale jest jeden problem.
Właśnie, jest potężny problem.
O.
<laughs> Wytłumaczyć czy ja wytłumaczyć wam?
Jasne, ja mogę wytłumaczyć. No widzowie, to był nasz blok, który powinien się regenerować w nieskończoność, jak widzieliście po poprzednich odcinkach. Jednak co się stanie, jak zniszczymy tego bloka? No właśnie, problem nie odnawia się.
Nie odnawia się.
Żaden z tych bloków to nie jest ten jeden blok. Okazało się po prostu, że ktoś nam zhakował, albo prawdopodobnie włamał się na serwer, no i niestety, ale tego jednego bloka nam rozwalił i już się nie regeneruje. I co my teraz zrobimy?
Nie wiem, ja troszeczkę panikuję, bo nie wiem, co mam robić, bo one blocka nam rozwalili.
Smufek.
<laughs> Nie wiem, totalnie, ale... Czekaj.
Spokojnie, nie martw się. Ja mam za to.
A jak zrobimy kobla? Koblarkę?
No właśnie, właśnie, tak jest, spokojnie, spokojnie, widzisz to, mamy wiadro lawy, mamy wiadro wody, więc w takim razie jedyne co... W ogóle my lawę mamy w netherze, nie? Tak swoją drogą.
No właśnie, dobrze, że jest ten nether, co nie? Ty, to jest bardzo dobry ruch.
No, no, no i dlatego więc tak, mamy jakieś bloki, możemy mieć budulec, tylko no niestety nie mamy tego jednego kozackiego bloku, no i co my teraz zrobimy? Ja nie wiem, ale myślę, że trzeba będzie jakoś przeżyć inaczej, no inaczej, o!
Kurde. Nie no, to będzie najcięższy, to będzie chyba najcięższa noc i najcięższy dzień na tym one blocku bez tego jednego bloka, <laughs> naprawdę mam takie wrażenie.
To jest możliwe, to jest możliwe, że to w ogóle będą nasze najcięższe dni, ale raczej powinniśmy przeżyć. Mamy jedzenie, więc to jest giga git i będziemy mogli...
No dobrze, że ta farma jest, to jest jedyny największy plus, że farmy nam nie rozwalił nikt, ale ile tam jest mobów?
Tak, tak.
Ała, oberwałem!
To tak.
Ile tam szkieletów, jak ci taka fala strzał poleci, to stary, <laughs> nie ma ciebie, tam jest z czterdzieści szkieletów.
Uważaj, uważaj, uważaj. O, tam... Tam jest mnóstwo, tam, serio, a wyobraź sobie, że my robimy na przykład mob grinder, nie? Wyobraź sobie, żeby zrobić tam mob grinder, albo coś takiego.
Jezu, to jest nieskończony exp.
Albo weź tam jednego żelaznego golema tam postawić, nie? Ziomka, który by tam ich bił wszystkich, no to jest po prostu koniec, to jest koniec, to jest wygrana gra.
Ej! Czy jest gdzieś... Nie, nie mamy tyle żelaza, kurde.
Nie będziemy mieli, nie ma szans.
Szkoda.
Możemy spróbować, ale obawiam się, że to i tak będzie troszeczkę za mało.
Ty, ty robisz podwójnego?
Ale... A, żeby się szybciej... O nie! Uważaj, a, dobra, dobra, uważaj, żeby nam lawa, żeby nam obsydian się nie zrobił.
Ej, spokojnie.
Pa, taki, taki lepszy, taki lepsiejszy. Ty tam ogarniasz te skybloki, to ty pewnie zaraz mnie tutaj nauczysz, ale ja mam taki pomysł.
Co ty, stary, ja na Skyblockach to ja komentarz sklep.
No mordo!
<laughs>
Mordo. Czekaj, pa, robimy tak. O, i mamy eleganckiego chyba podwójnego.
Jo.
Nie, jeszcze nie podwójnego. Zaraz będzie podwójny, spoko, spoko. Pyk. O, teraz robi wrażenie. Dobra, jest git, git, git. I uwaga, i powinien...
Ej, stary, jestem pod wrażeniem, totalnym pod wrażeniem. I co, jak ja będę tutaj niszczył?
Ta, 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 i baj, to, to będzie, to będzie cztery.
Co jest grane?
Mm, wiedziałeś o tym?
Nie.
Taki łeb. Pa, ty możesz...
Tylko lipa, że z samego kobla dostajemy z tego.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Aha, ty możesz, wiesz co, to, bo to, to się generalnie, to z każdej strony możesz coś takiego zrobić. O nie, uważaj.
Oj, przepraszam, bym cię zabił.
Weź sobie tutaj na przykład. Tu se możesz stanąć, opa, w tym miejscu, o tu, albo nawet o jedno niżej.
Oj, nie. <laughs>
To jedno niżej, dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Lawa cię nie rozwali, chyba, chyba, nie no, nie rozwali.
Ale szkoda, że ktoś to zepsuł, i naprawdę to trochę chamskie z jego strony, nie wiem, kto to mógł zrobić.
<laughs> To mało powiedziane, chamskie, ja bym powiedział, że to jest po prostu zbezczyszczenie naszego jednego bloka. My się fajnie bawimy, a tu kurde takie, takie dymy nam ktoś robi. No średnio, średnio.
Totalnie. Jest przykro, naprawdę mi jest przykro, no. No i nie działa.
Jest giga średnio, no ale trudno, no trzeba jakoś przeżyć, dlatego mamy właśnie tutaj tą koparkę, tą koblarkę. To jest fajna rzecz, fajnie jakby ją jeszcze zamurować. I co? Jest dzień, ej w sumie, pa ile tu z mobów, czekaj, czekaj, czy mi się wydaje? Ej, tam powinno być mnóstwo tej kości, dawaj tych creeperów trzeba rozwalić najpierw.
Dasz radę, dobra, lecimy, nie wybuchaj!
Tylko żeby... Tylko żeby one nie wybuchły, no, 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 właśnie czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, trzeba tak, aaa!
O, dobra.
Dobra, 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 wybuchły, ale spokojnie, spokojnie, pojedynczo damy radę. No ale wiesz co? Myślę, czy w dwójkę nie damy, o kurde.
Zrzucać je. O! O nie, dobra, lecimy, lecimy.
Dobra, spokojnie.
Przed siebie!
Spokojnie.
Ła!
Bij, bigo, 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 bo on się na mnie sfokusował.
Wow! Zrzuciłem!
A teraz czekaj, czekaj, uciekaj, uciekaj!
Aj!
Wow, wybuch!
Dobra, masz jakieś... Ej, ja mam tylko cztery kości.
Ile tych kości w sumie było? Dużo, nie?
Ja mam cztery.
Ile? No to w sumie nie aż tak dużo, jak mi się wydawało, ale trochę jest.
<laughs> Było tyle to tam szkieletów, że myślałem, że tu będzie z pięćdziesiąt kości. A trzy hopy.
Ta, ale wiesz co, może możemy jakąś zrobić tego, jakiegoś mob spawnera czy coś w tym stylu, bo tutaj już jest coś takiego, tylko że no słabej jakości, nie? Nie spadają nam w miejscu.
Dobra, bierzemy kobla, bierzemy kobla całego. Ja mam ile?
No to jest... Ej, w ogóle lis nam wyszedł z kopalni, kurde, a w ogóle my zwierząt już nie będziemy mogli mieć, my już mamy tyle zwierząt, to jest koniec.
Dwa staki?
Już nie da się więcej, już nam więcej się nie pojawią się, nie?
Ej, faktycznie!
Trzeba oszczędzać, oszczędzać zwierzątka i tego.
Ej, masz rację, ej. Nie no, nie no, niech osoba, która to zepsuje, niech to przyjdzie i naprawi i odda nam zwierzęta.
Ja może to w ogóle, może to któryś z twoich widzów, stary, znalazł serwer i nam ten, i nam rozwalił.
<laughs> Nie zdziwiłbym się, naprawdę, to są takie dziady.
O ty, widzowie, co to ma być?
Nieładnie, widzowie.
No, chłopacy, chłopacy widać, że chcieli cię potrolować tutaj.
Jak się robiło? To się ile w górę się leciało?
A...
Jest jakaś ta reguła na to?
Wiesz co, dwadzieścia chyba, dwadzieścia aż, dwadzieścia, żeby, żeby na łapkę ginąć. Czy tam dwadzieścia, już nie pamiętam, dwadzieścia parę, ale ty w ogóle masz tyle kobla? No ja troszeczkę mam, ale...
Nie mam tyle kobla, <laughs> nie mam.
No mam, ja mam. Poczekaj, ale ty robimy takie tutaj, że czwórka tu i uwaga, czekaj, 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 chyba tak, nie? Tak, muszę zrobić.
Czekaj. Raz, dwa, trzy. Nie, jeszcze raz jedno w prawo. Jak to się robił? Ja nie pamiętam, jak to się robiło.
Ja liczę, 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 no.
To czekaj, czekaj, bzyku. Już ci sufit rozwalam i wchodzisz.
Aha, dobra, dobra, dobra. Dobra, tutaj tak gdzieś, tu, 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 dawaj tutaj.
Jeszcze wyżej, okej.
No tutaj, tutaj w tym miejscu będzie git. I pan, no ja pamiętam, tylko wiesz, że to jest mega czasochłonne, nie? To strasznie dużo czasu zajmuje, ale dobra.
Dobra, to zrobimy chociaż połowę może, nie wiem, zobaczymy, jak się uda.
Tak, o właśnie, pół mob grindera, możemy zrobić połówkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dobra. Coś takiego, pa.
Cyk. A to na szerokość ile?
Pa i uwaga.
Dwie dwóch kratek masz, tak? Czyli że...
Wiesz co? Tak, tak, tak. Z każdej strony dwie kratki.
Ej, ja się pogubiłem. <laughs> Jedno zadanie miałem.
Naprawdę? Ale... Mordo, przecież ty jesteś jakiś koksem Skyblocka, czemu ten? Czemu, Nie pamiętasz, jak się robiło mob grindera?
Cyk. <laughs> Nie pamiętam. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem bloków mi brakło.
O M G, ja pamiętam, na pamięć.
Masz jakieś bloki?
Tak, nie, dobrze, dobrze, dobrze. Mam, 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 no trochę kobla. Też, też mam.
Bo ja już straciłem. No daj mi. Gdzie na mordo? Dobra, cyk, tutaj, tak.
Proszę cię bardzo.
I tam się platformy u góry budowały, co nie?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Pa, jak pamiętam, jednak pamiętam.
No, to jest to złe. Tutaj trzeba platformę zrobić taką.
<laughs> Cyk, dobra. Pyk, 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 pyk.
I ej, w sumie nawet szybciej to nam pójdzie niż mi się wydawało. Myślałem, że to naprawdę nie uda nam się w sumie.
Ej, mordeczki, zostawiliście już suba i łapkę w górę?
O, właśnie, bo tam jakiś dźwięk.
Bo mi ktoś się na Instagrama właśnie dobija i to mój kochany chyba widz, dokładnie Bujak.
No.
Dzięki za followka. Ej, niesamowite, niesamowici jesteście.
Dzięki, dzięki, widzu.
Gdzie zostawiajcie tyle lajków? <laughs> Bo mi telefon wybucha.
No.
Dobra, i co ty?
Ej, dobra, wiesz co mi się wydaje? Mi się wydaje, że możemy, patrz, zrobiliśmy coś takiego. E, teraz potrzebujemy zrobić chyba...
No, no.
Zróbmy połowę mob grindera, bo to i tak da radę, i tak to będzie do-, dzia-, dobrze działać, mi się wydaje. Więc czekaj, dobrze robimy.
Czekaj, połowa, czyli że jeszcze z tej strony, tak?
Tak, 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 tutaj jeszcze, tutaj. Uwaga, czekaj, czekaj.
Dobra, to ja tą platformę wypełniam już.
Raz, dwa, trzy.
Cyk, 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 cyk.
Dobra. Tutaj, tylko z tej strony. No, tutaj robimy taki ten, taki do góry elegancko. O właśnie, właśnie.
O, wiesz ile mobów tu będzie?
To będzie tak dużo i wiesz, i to nawet nie musimy robić większego mob grindera, bo i tak te moby się będą respić na tej małej przestrzeni. Więc to i tak jest niepotrzebne robienie większego. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Nie zdziwiłbym się, jakby przez to było większe, więcej mobów na przykład.
O, znaczy będą na pewno częściej się pojawiały, nie? To jest pewne. Dobra, robimy tutaj.
Cyk, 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 cyk.
Więc tak, jest to jeszcze parę rzeczy, które musimy zrobić. Wiem, po co mógłbyś, Smufek, pójść. Po wodę i po drewno.
Eee...
Po wodę, ja ci powiem po wodę i po drewno, ponieważ tutaj w tym miejscu wszędzie trzeba stawiać tabliczki, żeby te moby myślały, że... Albo nie, klapy, klapy chyba. Klapy są lepsze.
Klapy.
Albo tabliczki?
Stary, jak spadnę na dół, to umrę?
Nie, tabliczki. Tak, na pewno, no, musiałbyś się podkopać tak normalnie. Wiesz, no, mówiłem, mówiłem.
O kurde. <laughs> Dobra, co?
Ale to weź, to weź dużo drewna, bardzo dużo drewna i wiaderko z wodą najlepiej by się przydało.
Dobra, bardzo dużo drewna i wiaderko z wodą, dobra. Pamiętam. Zapamiętam i to przyniosę wszystko.
Dawaj.
Ile? A nie, lawy nie.
Myślę, czy coś jeszcze. Nie, nie, więcej nie potrzebujemy, będzie git. Dobra, damy radę.
Yy, klapę mówiłeś, tak?
Wiesz co, nie, chyba właśnie nie pamiętam już, czy się robiło klapy, czy się robiło, jak to się nazywa? Eee,
Tabliczki.
tabliczki, dokładnie. Więc albo to, albo to.
A w ogóle ja nie kojarzę, żeby się coś takiego robiło, naprawdę.
Na stówę, na, na stówę, tak, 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 tak.
Naprawdę się coś takiego robiło?
Na dwieście procent to się robiło, e, z tego względu, żeby e, te moby myślały, że tam jest pełny bloczek i one mówią, o kurde, to jest pełny bloczek i sobie wchodzą tam. A to nie jest pełny bloczek, tylko to jest klapa i elo.
Okej. To czyli klapę.
No tam, kurde, czy to po prostu tabliczka, bo wiesz, bo tabliczka na pełen blok niby zajmuje, nie? Niby coś takiego. Ach, kurde, wiesz co, nie wiem.
To co skraftować?
To w końcu craftuj tabliczki, ewentualnie pożałujemy tego później.
Dobra, to tabliczki razy.
Będziemy żałować, no.
Okej, tyle więcej zrobię ich. Dobra, tyle powinno styknąć. czterdzieści sześć tabliczek zrobiłem.
Oho, no i proszę.
Stary, jak ja się teraz do ciebie dostanę?
E, musisz się podbudować.
<laughs>
A najlepiej jak masz jeszcze kobla, to byś mógł zrobić, jak to się nazywa, te, takie resztę tego, tego, jak to się kurde nazywa.
No za dużo kobla nie mam, tylko zero.
Dobra. <laughs>
Trochę mało, nie powiem.
Nie no, styknie. Może się wziął całego kobla ze skrzynek.
No dobra, bo kurde, trzeba przecież mob grindera zrobić, to co ja mam ci powiedzieć?
Pa, jakie triki, pa, cyk, oj, pyk, pyk, się dostałem wodą.
Tak?
Dobra, wodę mam.
A.
Zrobimy nieskończone źródełko wody najpierw.
Tak, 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 zróbmy właśnie nieskończone, a potem wylej w te dwa miejsca tam wodę, nie? Elegancko.
Tu woda, tu woda.
Ja tu robię dasz.
Ej, to nawet nam idzie dobrze jakoś bez tego, tego.
Zobacz,
W sumie bez, bez tego bloka.
bez czego?
To nic takiego złego się nie stało na razie.
Nie, nic się, no nic się nie stanie złego, bo ty nie zauważysz tego, czy się stanie, czy nie, ale te moby nie będą nam wpadać tam na dół, bo będą myślały, że tu jest...
Pyk.
Będą, wiesz, oszukają system. Będą myślały, że kurde, tu jest...
Ale tu ciemno, ej stary, otwórz to, bo zaraz się będzie coś tu rozpiło. <laughs>
Nie, nie, bo jesteś blisko, jesteś blisko, to się nie będzie nic nie respiło. Jak jesteś blisko tego, to się nie respi. To dopiero jak odejdziesz, to się respi. Dobra, myślę, że...
Cyk, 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 dobra.
Jest git, czekaj.
I jeszcze te tabliczki, tak?
Idealnie, idealnie, no.
Dobra, tabliczka tu, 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 tu.
E, tak, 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 czekaj, czekaj, zróbmy tu. Mhm. Tak, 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 wszędzie, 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 po drugiej stronie też musisz, no. Daj mi troszkę, jakbyś mógł.
Hop. Dobra, masz tu szesnaście.
Kurde, nie mam już jedzenia.
Pyk, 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 pyk.
Aha, muszę sobie zjeść.
Tu trzeba zamknąć, tu trzeba tabliczkę postawić i zostało mi jeszcze dziesięć.
Je-, jeszcze z tej strony, z tej strony tutaj, tak, od wewnątrz, od wewnątrz jeszcze trzeba. O tu.
Pyk, pyk, pyk. Ty, nad idealnie tabliczek zrobiłem, stary.
Mhm, mi wystarczyło. Dobra, ej, to, to jest gotowe chyba wszystko, czekaj.
No jest ready chyba, znaczy wystarczy tylko teraz na dół się zejść.
trzy, dwa, jeden, pyk. I tylko jeszcze jedna rzecz, bardzo ważna, musimy zrobić... Oj, oj, coś, coś się stało.
No trzeba zeskoczyć, co nie? Pyk! A jeszcze ten trzeba zrobić!
A, dobra. Tu, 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 no właśnie o tym mówię, o tym mówię, tak, ja to, ja to zrobię.
Dobra, no. Bez kobla najwyżej.
I mamy gotowe, ty.
Czemu ta woda nie spływa? A, spływa powoli.
Chyba, to powoli bardzo.
Pyk, pyk. Cycik. Jestem ciekawy, ile mobów będzie.
Będzie dużo, uwierz mi. Zniszczysz tego kobla jednego, który tam jest. Kobla postawiłem, przypadek.
Yy...
Tylko że dasz rady, nie?
Chwila. Się podsadzę i dam radę.
Dawaj, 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 dobra, dobra.
Nie.
Gicior, gicior.
Dobra, teraz będzie git. Jest, dobra, git. Pyk, pyk, pyk.
Ej, no i to powinno działać tak szczerze teraz już.
Jeszcze tylko tutaj, tutaj.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, kończymy to, kończymy to, kończymy to. Ślicznie, ej, skończone to jest.
Dobra, ciekawe, czy się będzie rozpiło.
To jest dobre pytanie, nie? Czy to się będzie respiło? Hmm. No na razie jest tak...
Halo, moby!
Ale na razie jest kiepsko, nie?
<laughs>
Weź wylejmy wodę, zobaczmy czy tutaj... Spróbuj wylać tak wodę, wiesz gdzie?
Tak?
Ja zrobię, ja zrobię, ja się podsadzę tutaj, a ty wylejesz tutaj wodę w tym miejscu, patrz. Tu, tu, tu może być, tu, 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 tu.
Którym wodę mam wlać? Tu?
Ja zrobimy takie tak, zmo-, bo, bo postawiłeś ją tam, no.
<gasps> Ej, woda mi zniknęła. A nie.
I tutaj, stary, zrób wodę na samego, żebyśmy mogli tak wchodzić już do tego spawnera. Sprawdzić, czy to w ogóle działa.
Dobra. Pyk, pyk. O, do góry się wspinaj, mordo. Szybciutko. Raz, dwa, trzy, raz. Dobra, woda za samą górę doprowadzona się, o to ci chodziło.
A nie.
Halo?
Halo? Moby?
Eee, no jakby to powiedzieć. Ale wiesz, dlaczego one się nie pojawiają teraz? Bo... Aha, bo może jest światło.
Ty! Tą platformę trzeba jeszcze oświetlić. Bo, bo jest za, za ciemno na platformie, to się na platformie będą się jeszcze respiły.
Nie, tak, tak, tą platformę na dole, tak. Tutaj się będą pojawiać, no, no, no.
Dobra, cztery pochodnie i lecimy. A minusek sędzi.
No, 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 ale ten.
Cyk.
Dobra, dawaj, dawaj.
Cyk.
I powiem... Nie, wiesz dlaczego to... Ja wiem chyba dlaczego to nie działa. Ja, ja zrobiłem y, ten...
Czemu?
Y, dach z półpłytek i Działa?
O, działa!
Leci?
Działa!
Leci! Ej, dobra.
<laughs> Pyk, pyk!
Nie mogę. Ej, dobra, czekaj, odejdźmy, odejdźmy od tej farmy, bo mi się wydaje, że jak odejdziesz, to, to będzie lepiej działała, patrz.
Czekaj.
Uwaga. Chwila, na stówę, na stówę, pa.
Moby, moby, lećcie.
Eee, panie moby? Panie moby! No proszę, bez takich. Halo?
Halo?
Ale to jest idealne pół mob, mob grindera, no po prostu idealnie to wygląda.
<laughs> Spadacie tam!
Nie, coś tutaj nie działa. A może na dole?
Wow!
A nie, bo to trzeba być na dole chyba właśnie. Może trzeba być po tym?
Nie wiem.
W dwójkę tutaj?
Nie mam pojęcia. Ale nie da się do góry spojrzeć, czy tam są.
A może oni nas jakoś... Halo? O, o, dobra, może nie, może nie ryzykować.
<laughs>
Ale mamy to, stary, to jest najważniejsze. Pyk.
Dobra, no to misja na dzisiaj udana. Mamy mob grinder, stary.
Szkoda, że nie mamy tego, szkoda, że nie mamy kurde jednego bloku. I patrz, jak one szybko giną, że wystarczy raz je uderzysz z miecza i giną se.
Pyk, nawet chyba z rączki można.
A na ile z łapki? Zobacz ile z łapki, ile z łapki. O kurde! Nie! Ej, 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 półpłytki, tu trzeba dać półpłytki, trzeba dać półpłytki, zapomniałem o tym. E, półpłytki, półpłytki.
Na pięć ciosów z łapki.
Na pięć, sześć minut.
Półpłytki, ja mam jedną półpłytkę.
Ja mam dużo, ja mam dużo, spoko. Pa, czekaj, trzeba to zrobić inaczej. Wiesz jak to się robi? To się robi tak. I czekaj, czekaj, uwa uważaj, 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 nie podchodź.
No.
Trzeba zrobić, patrz, tak. Żebyś mógł łatwiej wejść i łatwiej bić.
A można na shifcie wejść, patrz.
Tak, wiem, wiem, ale tak jest łatwiej, tak, tak się będzie po prostu nie biło.
Okej. No dobrze, dobrze, dob- dobrze, szefie.
Znaczy, y, wiesz, no w sensie, jak chcesz, nie?
Nie no, robimy po twojemu, stary.
Możesz opa i i masz więcej miejsca.
Wow!
O kurde!
Co to było?
Ej, dobra, co to było? Widziałeś to? Szybko, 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 to trzeba, dobra, dobra.
No wybuchło! <laughs> Dlaczego to wybuchło?
Ej, ale to nie powinno w ogóle, wiesz dlaczego? Ja nie mam pojęcia w sumie. <laughs>
<laughs> Wiesz dlaczego nie mam? <laughs> Nie mam pojęcia, nie wiem czemu.
No. Patrz, patrz, o tutaj, o, o, uwaga, uwaga, dobra, to powinno być tak. Dobra, i teraz powinno działać.
Się wystraszyłem.
Ja też, dobra. No i pa, no i nie giną.
Dobra.
W sensie, nie, nie wybuchają teraz, pa, idealnie jest. No i ślicznie.
No i teraz działa, dobra, bzyku. Zrobiliśmy dzisiaj mob grinder, straciliśmy blok jednego bloka, ale się nie poddaliśmy i...
Dokładnie. Nie poddajemy się.
I do zobaczenia już jutro o godzinie szesnastej.
Yo!
Nara!